Cześć, z tej strony Karol Ratownik. Dzisiaj na tapetę bierzemy temat defibrylatorów i różności urządzeń, które mogą się pojawić w naszej przestrzeni życia, ale zmierzających do tego samego. Różne modele, różni producenci, różne kolory, różne urządzenia, ale sprawa jest ta sama, sprawa jest dość prosta, wymaga po prostu obsłużenia tego człowieka, bo po pierwsze, pacjent nie oddycha. To jest jasne, defibrylator jest tylko i wyłącznie dla ludzi, którzy nie oddychają. Po drugie, dzwonimy za pomocą numeru dziewięć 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 celem powiadomienia dyspozytora medycznego, że taka sytuacja nastąpiła. Im wcześniej dostarczymy defibrylator, tym lepiej dla poszkodowanego. Jeśli jest więcej osób udzielających pierwszej pomocy, jedna osoba rozpoczyna działanie ratunkowe, bo poszkodowany nie oddycha, a następne osoby albo zmieniają ją w uciskach klatki piersiowej, albo jeżeli nie ma ich na tyle dużo, udają się po defibrylator i ktoś ratuje, ktoś wzywa pomoc i ktoś przynosi defibrylator, automatyczny defibrylator, czyli komputer. Każdy komputer na świecie jako defibrylator mówi do osoby, która będzie go używała, wykonując konkretne komendy. Każdy z defibrylatorów, każdy z modeli w jakiś sposób trzeba uruchomić. W jednym z urządzeń będzie to po prostu klapka,
Tryb dziecięcy. Jeśli poszkodowany jest osobą dorosłą, ustaw przełącznik na pozycję osiem plus. Jeśli poszkodowany nie reaguje i nie oddycha.
komendy głosowe, defibrylator numer jeden. Kolejnego defibrylatora wcale nie trzeba uruchamiać w inny sposób niż wciśnięciem tylko guzika.
Pięć. Dorosły. Wezwij pomoc medyczną.
Dość proste. Mogę zrobić głośniej w tym defibrylatorze, to jest defibrylator szkoleniowy. Banalnie prosty w obsłudze, wcisnąć guzik, otworzyć guzik, otworzyć gdzieś tam jakieś wieczko. Bardzo prosta historia, nie jest to skomplikowane. Te komputery są idiotoodporne tak naprawdę, w żaden sposób nie są skomplikowane. Tego trzeba otworzyć, by po prostu w adekwatny sposób do niego się dobrać i wcisnąć guzik uruchomienia.
Zdejmij ubranie z klatki piersiowej pacjenta.
Komendy głosowe mówią, co mamy robić.
Po odsłonięciu klatki piersiowej pacjenta otwórz szare plastikowe pudełko i odklej białe samoprzylepne elektrody.
Ja wyłączę go, bo w tym momencie chodziło mi tylko o samą część techniczną defibrylatorów, czyli to, że trzeba coś z nim zrobić, czyli że trzeba użyć ten defibrylator dla celów ratowania zdrowia i życia, bo mamy osobę, która nie oddycha, wzywamy pomoc, rozpoczynamy uciski i jakoś musimy dobrać się do tego urządzenia. Co jakiś czas możecie zobaczyć, że defibrylator miga tutaj, w związku z czym pokazuje, że bateria jest czynna, że bateria działa i jest to Naturalna konsekwencja tego, że urządzenie jest gotowe do użycia. Każdy z defibrylatorów posiada jakieś w środku pudełeczko, jakieś dynksy, za które trzeba pociągnąć, by dobrać się do urządzenia, które mówi nam, że mamy otworzyć jakieś pudełko, za coś pociągnąć, ponieważ są w środku elektrody. Te elektrody zawsze naklejamy zgodnie z pismem obrazkowym. Jedna z elektrod powinna być naklejona pod klatkę, tu jest mój lewy bok, czyli pod sercem, na lewym boku przy podżebrzu tutaj, a druga na moją prawą pierś, na prawy mięsień piersiowy, tak naprawdę tutaj bardzo mocno wysoko. Po to, by ten prąd mógł zmierzać w kierunku serca, ale nie odwrotnie, czyli nie tak, tylko w ten sposób. Tu jest moja prawa ręka i moja prawa pierś, a tu jest moje prawe podżebrze tak naprawdę. Jest to bardzo, bardzo ważne, żebyśmy mieli tą świadomość. Nawet ja, ja sobie na monitor zerkam, czy dobrze to robię i czy dobrze to widać, ale musimy wiedzieć, by te elektrody nam się gdzieś nie rozjechały nisko, ani by gdzieś nie trafiły tutaj w inny sposób. Tak robimy u dorosłych. Jeżeli są to dzieci, małe dzieci około siódmego roku w dół, to naklejamy wtedy jedną z elektrod na środek klatki piersiowej, a drugą tak na przestrzał na środek pleców. Z racji tego, że mają małą pierś i byśmy tymi elektrodami na siebie nachodzili i byśmy tutaj się spotkali, energia nie mogłaby wtargnąć do wnętrza klatki piersiowej. Elektrody naklejamy na nagą skórę. Jeżeli jest człowiek ubrany i wymaga ucisków klatki piersiowej, wtedy możemy wykonywać uciski klatki piersiowej, bo on nie oddycha przez ubranie. Ale jeżeli chcemy użyć defibrylatora, to powinniśmy wezwać pomoc, rozpocząć uciski klatki piersiowej, a jeżeli jest defibrylator dostępny, rozpocząć działanie od rozcięcia odzieży. W zestawie są nożyczki. Większość defibrylatorów ma jakieś małe zestawy ratunkowe, jakąś małą apteczkę, gdzie jest tutaj zabezpiecz, tamuj, zadzwoń, uciskaj, użyj A E D, nawet super krótkie instrukcje wzrokowe, ale w środku zazwyczaj mamy maszynkę do golenia, czyli taki klasyczny przedmiot, który możemy ogolić klatkę piersiową punktowo wtedy, kiedy potrzebujemy dostać się do skóry, bo elektrody powinny nakleić się na skórę, więc jeśli byłoby bardzo dużo owłosienia, dwa, trzy takie szybkie, mocne ruchy, by ogolić tą klatkę piersiową. Nożyczki do rozcięcia odzieży, w tym również stanika. Klatka powinna być pozbawiona całkowicie przedmiotów, które utrudniają dostęp czy do ucisków, czy do naklejenia elektrod, do wykonania defibrylacji, czy też tych włosów, tak więc druty w stanikach u kobiet jak najbardziej powinny być usunięte i ta klatka piersiowa powinna być odsłonięta. Rękawiczki, czyli coś, co nas zabezpieczy dodatkowo od płynów ustrojowych, świetnie się, się sprawdzają i nie są po to, żeby nas nie poraził prąd, tylko są po to, by zabezpieczyć nas przed krwią, przed materiałem biologicznym, wymiocinami, potem, Zdecydowanie przyjemniej się pracuje. Zazwyczaj jest jeszcze jakaś gaza, a czasami nawet maski, które mogą posłużyć do wentylacji usta-usta, aczkolwiek to już zupełnie inny stopień wtajemniczenia i świadkowie zdarzenia, jeśli wezwą pomoc, sprawdzą oddech, rozpoczną uciski, użyją defibrylatora, mogą tylko i wyłącznie uciskać klatkę piersiową w sposób ciągły, słuchając komend głosowych tych defibrylatorów i postępując zgodnie z poleceniami tego lektora, który jest w środku. Bywa, że defibrylator ma guzik, którym mamy wykonać wstrząs elektryczny. I taki guzik po prostu zacznie nam się świecić, pojawi się komunikat: wykonaj defibrylację, wciśnij świecący guzik, wygeneruje to impuls i człowiek faktycznie zostanie zdefibrylowany. I to są defibrylatory półautomatyczne. Są również defibrylatory w pełni automatyczne, które mają tylko guzik uruchomienia, a nie ma guzika defibrylacji, stąd taki komputer wtedy powie: defibrylacja zalecana, wyładowanie za trzy, dwa, jeden, nie dotykaj, uwaga, wyładowanie elektryczne. Tak jakbyśmy mieli samochód, który ma manualną albo automatyczną skrzynię biegów, wszystko zależy, jaki producent wypuszcza jakie modele defibrylatorów. Jeśli będziecie potrzebowali doradzenia, jaki defibrylator kupić, czy półautomat, czy automat, tańszy, droższy, kwestie serwisowania, gwarancji, baterii, elektrod, bo to jest bardzo też ważne, to zapraszam serdecznie do kontaktu, chętnie doradzę. Defibrylator ma baterię, która ma określony termin ważności oraz ma elektrody, które również mają określony termin ważności. Dlatego warto o to dbać, warto wykonywać tych przeglądów, zerknąć do tego defibrylatora. Wytyczne nawet wielu producentów mówią, że co miesiąc warto by było sprawdzić ten defibrylator, czy tam wszystko jest ok, czy świeci się lampka, czy elektrody i baterie są w dacie ważności. Robi to ogromną różnicę. Przy dużych budowach defibrylatorów, wielkie biurowce, sieć firm, nawet w Polsce jesteśmy w stanie zbudować taki system defibrylatorów, że one są połączone w aplikacji i codziennie testy, które są wykonane, pokazują w każdym miejscu tak naprawdę na świecie, czy ta baza defibrylatorów jest gotowa do użytku, kiedy trzeba wymienić elektrody, baterie w defibrylatorze. Tak więc od pojedynczych systemów, gdzie może człowiek tym sam zarządzać, po dużo bardziej rozbudowane miejsca, jakie w chmurze się mieszczą i wtedy faktycznie defibrylatory możemy połączyć w taką sieć i pilnować tego, by urządzenie było gotowe w sytuacji, kiedy niespodziewane stanie się faktem. Nic nie będzie tak frustrujące jak posiadanie urządzenia, które jest niesprawne. A zdarzają się takie sytuacje, że defibrylator nie jest uzbrojony w baterię, albo elektrody są przeterminowane, ktoś je odkleił, wyrzucił, użył albo zobaczył je. Elektrody są jednorazowe. Jeden człowiek, jedne elektrody, baterie różnie, zazwyczaj są wielokrotnego użytku. Komputer robi codziennie testy, więc nie musimy się martwić o to, że to urządzenie nie działa.
Ale istotne jest, by elektrody były naklejone w dobre miejsca u osób, które nie oddychają. Jeżeli jest obfita pierś, trzeba podnieść pierś do góry i nakleić elektrodę pod pierś, żeby ona była tutaj skierowana w koniuszek serca, a nie żeby była trochę na pierś, trochę na klatkę piersiową, na żebra, a tutaj żeby była wolna taka poduszka powietrzna. Zawsze jest to bardzo ważne. Nie ma możliwości i nigdy to nie nastąpiło, by defibrylator zrobił komuś krzywdę. By defibrylator poraził mnie jako ratownika, bądź by poraził osobę, która nie wymagałaby wyładowania elektrycznego. Tak więc jeżeli byśmy się pomylili i nakleili defibrylator na klatkę piersiową człowieka nieprzytomnego, który oddycha, a czasami trudno jest sprawdzić oddech, w tej sytuacji defibrylator powie: defibrylacja niezalecana, wezwij pomoc, sprawdź oznaki życia, defibrylacja niezalecana. I nawet jak byłby guzik, bo byłby to półautomat, to samemu jeśli byście go wcisnęli, no to defibrylacja nie nastąpi. Tak więc są to w pełni dostępne urządzenia. W niektórych modelach możemy ustawić konkretnie język albo mieć dwa języki, dwie opcje, że jeden, drugi język, czy komunikat wychodzi po komunikacie. Dlatego w organizacjach, które są anglojęzyczne, w których jest przewaga nie języka polskiego, warto też o tym pomyśleć, by no, skoro pracują ludzie, którzy nie posługują się językiem polskim, w razie czego potrafili taki defibrylator obsłużyć. Może być w jednym miejscu tylko na recepcji, może być na każdym piętrze, zależy jakie są struktury. Jeżeli są różne kody dostępów i pomieszczenia, do których niektórzy pracownicy nie mają dostępu, w ten czas no to robimy wielokrotność stanowisk defibrylatorów, często razem z punktem medycznym, gdzie jest również apteczka dostosowana do miejsca zagrożenia. W kuchni będą to oparzenia zranienia, gdzieś tam w innym warsztacie będą krwotoki oparzenia. Tak więc ten cały system można wspaniale, przepięknie zbudować. Również z, połączony z apteczkami mobilnymi, czyli z um, urządzeniami, które można włożyć do jakiejś walizki i mobilnie przenieść, bo taki jest sens udzielania pierwszej pomocy, by stanowiskowo udzielać działań ratunkowych, wykonywać to wezwanie pomocy oraz udzielenie pierwszej pomocy adekwatnie do sytuacji. Jest to bardzo proste urządzenie, nie ma się czego bać. Urządzenia są lekkie, mobilne, przenośne, nie zrobią nikomu krzywdy, mają najczęściej w zestawie apteczkę pierwszej pomocy, krok po kroku razem z dyspozytorem medycznym powinniśmy rozpoznać oddech bądź zagrożenie zdrowia i życia, słuchać komend defibrylatora oraz wykonywać uciski klatki piersiowej, bo ucisków za nas urządzenie nie zrobi. Urządzenie może wykonać defibrylację, ale uciskać klatki piersiowej za nas nie będzie. Im wcześniej dostarczymy defibrylator do poszkodowanego, tym są większe szanse na przeżycie tego człowieka. I tak naprawdę im więcej tych minut ucieka, albo dziesiątek sekund nawet, tym ten człowiek będzie trudniejszy do odratowania. Same uciski klatki piersiowej to za mało. Uciski i defibrylacja mogą w pierwszych minutach, w pierwszych dziesiątkach sekund naprawdę ożywić człowieka do pełnej przytomności i do spontanicznego oddechu, no oraz uratować tak naprawdę mu życie. Defibrylator po użyciu również powinien być uzupełniony w elektrody, w baterie, bądź też powinien przejść serwis, przegląd, tak jak to zaleca producent. Jest to bardzo ważne, jest to coś, co może uratować życie, realnie zadziałać przed przyjazdem pogotowia ratunkowego, nie tylko uciskami czy krwawie-, krwawienia, krwotoki, rękawiczki, ale w sytuacji nagłego zagrożenia zdrowia życia bez oddechu, no defibrylator to jest rzecz obowiązkowa. Jeśli chodzi o miejsca, gdzie możecie je spotkać, są to duże skupiska ludzkie, miejsca oznaczone napisem A E D, serduszko z piorunem, promenady, dworce kolejowe, czasami autobusy, pociągi, jakieś stacje metra, szkoły, na przedszkolach, w różnych miejscach, czasami na takich stopach stoją urządzenia, które czekają na to albo pilnują nas właściwie, że jeśli nastąpi sytuacja nagłego zagrożenia zdrowia i życia, brak oddechu u człowieka, uciski z defibrylacją przed przyjazdem pogotowia ratunkowego. To tak o defibrylatorach w pigułce, nie ma co się ich bać. Każde urządzenie ma elektrody, które po prostu trzeba nakleić zgodnie z pismem obrazkowym. Każde urządzenie ma głośnik i lektora, który do nas mówi, co i jak mamy zrobić. Nie pozwoli popełnić błędu. Jak trzeba, to powtórzy komunikat ponownie, bo czegoś nie usłyszeliśmy albo z czymś zwlekaliśmy. Każde urządzenie ma mały zestaw ratunkowy, w którą, w którym są rękawiczki do udzielenia pierwszej pomocy i naprawdę jest to bardzo, bardzo proste. A w połączeniu z dyspozytorem medycznym nie jest żadnym problemem, by to urządzenie obsłużyło nawet dziecko. Serdecznie zapraszam również do swojej książki o pierwszej pomocy. Jest to produkt dość nowy, dość świeży. Książka o pierwszej pomocy napisana przez życie. Tutaj gdzieś wleci miejsce, gdzie można to, to nabyć. Bardzo polecam historie, które pokazują, jak ja miałem ratować w pracy w pogotowiu oraz jak powinniśmy ratować na poziomie właściwych schematów, źle, dobrze i wyjaśnienie, bo tak powstała to książka, oraz jest to taki przewodnik, jak powinniśmy nauczyć się ratować, by w prosty sposób, może nie każdego uratować, ale by jak najlepiej przetrwać do momentu przyjazdu pogotowia ratunkowego, by mieć jak najbardziej żywego człowieka. Bardzo dziękuję za uwagę, za czas. Dobrego dnia. Karol Ratownik.